Witajcie! Tak jak informowałem Was w jednej z moich ankiet na mojej karcie społeczności, ruszamy z serią nieznanych ciekawostek i faktów o topowych polskich youtuberach. Jednym z youtuberów i pierwszym, który zgodził się odpowiedzieć na kilka moich pytań, jest Planeta Faktów. Także przechodzimy do wysłuchania kilkudziesięciu faktów o Planecie Faktów. W komentarzach możecie napisać, o którym z youtuberów lub youtuberek chcielibyście posłuchać w kolejnym odcinku. Możecie napisać również, o co mam ich zapytać. A teraz jedziemy z odcinkiem. Jeszcze na samym początku, zanim zaczniemy, jeżeli nie subskrybujecie kanału Planeta Faktów lub innych jego kanałów, to wbijcie do niego i zostawcie mu suba. Nie prosił mnie o żadną reklamę, ale chłopak na to zasługuje. Robi on świetną robotę na polskim YouTubie, a teraz posłuchajcie. Planeta Faktów to tak właściwie Jacek Makarewicz, ale zawsze wszyscy myślą, że jego nazwisko to Markiewicz. Jacek urodził się na jesień, ma dokładnie dwadzieścia siedem lat. Aktualnie mieszka na Filipinach. Na swoim głównym kanale, czyli Planeta Faktów, zdobył blisko dwa miliony subskrybujących od osiemnastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Uzyskał on blisko osiemset milionów wyświetleń pod swoimi filmami. W Polsce zajmuje on dziewiąte miejsce w top dziesięć najpopularniejszych kanałów, gdzie z miesiąca na miesiąc zyskuje ponad sto tysięcy nowych subskrybujących. Swoją przygodę z YouTube'em zaczął w dwa tysiące dwunastym roku. Leżał on wtedy w szpitalu i chciał spróbować po prostu czegoś nowego w swoim życiu. Jego pierwszym założonym kanałem na YouTubie jest Jacek na żywo. Kanał ten usunął po pierwszym vlogu po prostu ze wstydu, kiedy dowiedzieli się o tym kanale jego rodzice. Potem, kiedy nabrał trochę więcej odwagi, założył Cięty Vlog. Innymi jego kanałami, być może znanymi wam, są Polish Sausage oraz Wyzwania do wysłuchania. Jacek ma dziewczynę. Nie posiada on natomiast ani samochodu, ani motocykla, ani roweru. Ma on natomiast sklep z koszulkami. Jacka zapytałem o film, z którego jest najbardziej dumny. Na to pytanie odpowiedział mi, że jego filmy nie są filmami, z których można być dumnym. Jego filmy to bardziej audio podcasty, w których obrazki i zdjęcia stanowią tylko i wyłącznie dodatek. Według Jacka największy rozgłos miał wtedy, kiedy robił filmy i komentował na przykład ludzi bijących się o pączki na otwarciu centrów handlowych. Jednak to sumienie nie pozwoliło mu nagrywać tych filmów dłużej. Największy boom nastąpił, kiedy przestawił się po prostu na ciekawostki. Najbardziej z jego twórczości lubi robić najciekawsze newsy tygodnia, czyli aktualnie newsy ze świata. Jego ulubionymi grami jest G T A, Far Cry oraz Red Dead Redemption. Jego najpopularniejszym filmem na YouTubie jest dziesięć obrzydliwych rzeczy, które robią kobiety. Film ten zdobył niebotyczną liczbę siedmiu i pół milionów wyświetleń.
Przed YouTube'em pracował w social media jako organizator eventów. Lubi on grać w piłkę, pływać, jeździć na rowerze oraz śmigać na snowboardzie. Pamiętacie jego film o szczepionkach? Zajął mu on najwięcej czasu. Dwa dni na sam montaż plus kilka dni na scenariusz. Jednak to nic w porównaniu do animacji, które robi na Polish Sausage. Zajmują one nawet kilka tygodni. Jeżeli chodzi o youtuberów, których on sam ogląda, są to Sci-Fan, Naukowy Bełkot oraz Przez Świat na Fazie. Kiedyś miał wypadek, w którym złamał nogę. Chciałby on odwiedzić takie kraje jak Hawaje w U S A, Australię oraz Nową Zelandię. Lubi podróżować i odkrywać nowe, nieturystyczne miejsca. Uczył się on w technikum o profilu gastronomicznym, a później studiował turystykę. Spytałem również Jacka o jego śmieszną przygodę ze szkoły. Opowiedział mi, że w zerówce sprankował kolegę, wrzucając mu mrówki do herbaty, a potem sam musiał wypić tą herbatę, kiedy opiekunka się o tym dowiedziała. Sam na YouTubie lubi, kiedy to widzowie komentują na temat jego filmy. W swoich planach na przyszłość ma założenie rodziny i zamieszkanie w domku przy plaży. Jego ulubionymi gatunkami muzycznymi są indie rock, ulubiony zespół to Oasis oraz country czy pop. Mam nadzieję, że nazwę tego zespołu dobrze wymówiłem. Nie rozstaje się on nigdy ze swoim telefonem, kluczami oraz portfelem. Zaliczył on kiedyś skok ze spadochronem na pustyni w Las Vegas. Jeżeli chodzi o nagrywanie, to tworzy on w Vegasie oraz Toon Boom Harmony. Nie występował on nigdy w telewizji i nie zamierza. Jego ulubionymi daniami są domowe obiadki mamy, filet z kurczaka w chrupiącej panierce i świeża surówka. No to w sumie tak jak i moje ulubione danie. Najchętniej nurkuje w oceanie i podgląda ryby, jakkolwiek śmiesznie to nie brzmi. W kolejnym pytaniu zapytałem Jacka, czy odczuwa sławę na ulicy i co prawda odpowiedział mi, że kiedyś zaczepiano go, kiedy robił vlogi, ale od czasu ciekawostek ma z tym spokój. Z natarczywym hejtem radzi sobie tak, że hejterów ignoruje, a chamskich hejterów po prostu blokuje. Jego marzeniem jest to, aby YouTube nigdy się nie skończył, a jego głównym kanałem stał się kanał Polish Sausage. Jeżeli chodzi o pomysł na jego kanał, to vlogi zaczął nagrywać między innymi dzięki kolorowemu vlogowi, kanałowi Vlog Mateusz oraz Kolorowo piętnaście. Jacek ma rodzeństwo. Kiedyś grał na keyboardzie i ukulele. Zapytałem Jacka, czy kiedyś cokolwiek miał złamanego, tak jak wcześniej odpowiedział, miał złamaną nogę oraz niestety serce. W mojej opinii to złamanie jest dosyć bolesne.
Wybierając między herbatą czy kawą, wybiera herbatę z cytryną i cukrem. Na swoim pierwszym kanale od początku pokazywał swoją twarz. Jacek wyjawił mi również taką jego małą tajemnicę. Kiedy natrafi on na jakąś śmieszną historię, że na przykład ktoś się zaklinował w dziwnym miejscu, postanawia wtedy rozwinąć wątek i szuka innych dziewięciu osób, które również zaklinowały się w dziwnych miejscach. Zamierza on nagrywać na YouTubie, dopóki YouTube będzie istniał i dopóki będzie opłacalny bardziej niż smażenie hamburgerów w McDonaldzie. Jacka zapytałem również o to, czy interesuje się motoryzacją. Odpowiedź na to pytanie brzmi, że niezbyt się nią interesuje, ale słuchajcie, mimo wszystko ma większy sentyment do amerykańskiej marki Chevrolet oraz japońskiej Toyota. Jacek nie uczestniczył i nie zamierza uczestniczyć w eventach, na których youtuberzy robią za celebrytów. Jest on zbyt skromny i nieśmiały, żeby rozdawać autografy. Widz jest dla niego osobą, która przychodzi i odchodzi. Docenia i cieszy się to, kiedy ktoś zostaje na dłużej, ale absolutnie nie ma pretensji, kiedy jego kontent mu się nudzi i idzie szukać innych, nowych youtuberów. Spytałem Jacka również o straszną historię. Kiedyś był z kolegą w opuszczonym domu, w którym podobno straszy. W pewnym momencie ktoś rzucił w niego butelką. Kiedy Jacek się odwrócił, nikogo nie było. Kiedy opuścili natomiast dom, z jego komina leciał dym. Powiem wam, że brzmi to trochę creepy. Planeta Faktów kiedyś był świadkiem, jak pijany chłopak spadł z materaca nad jeziorem i utonął. Nurkowie wyłowili go cztery godziny później i był cały fioletowy. Jacek woli morze od gór, ale najbardziej lubi on połączenie jezior i gór oraz lasów. Głównie chodzi o cieplejsze kraje. Jacek ma prawo jazdy, ale samochodu nie posiada. Ulubionym gatunkiem filmowym Jacka są komedie. Jest to na przykład American Pie, ale jego ulubionym filmem jest jednak Efekt Motyla. Woli on K F C od McDonalda, ale ostatnio unika i stara się jeść zdrowo. Jacek ma Instagrama, życie na Filipinach. Jacek nie ma na swoim koncie ani jednego mandatu. Nigdy nie było sytuacji takiej, żeby Jacek stwierdził, aby miał dość YouTube'a bardziej niż zwykłej pracy na etacie. Na przykład chodzi tutaj o pracę w biurze czy w korporacji. Rysowanie na Polish Sausage daje mu najwięcej frajdy, tym bardziej, że ma świadomość, że gdyby YouTube upadł, rysowanie i obsługa programów animacyjnych dałaby mu dobrą pracę. W podstawówce zdobył on medal za drugie miejsce w biegu na trzysta metrów. Jest to jedyny medal w jego życiu. Nie liczymy tutaj tych, które otrzymuje on w otwartych biegach ulicznych typu Biegnij Warszawo czy Bieg Niepodległości. Lubi on po prostu brać udział w takich wydarzeniach. Jacek czasem ma fazę na energy drinki i nie może z nimi przestać. Jest też on uzależniony od Netflixa. Kiedyś okradziono go z dyktafonu na kasety, jak był dzieckiem. Ukradli mu też dwa rowery z klatki i z piwnicy. Jeżeli chodzi o lęki Jacka czy też fobię, ma on lęk przed pająkami i trochę trypofobię.
Boi się on też trochę latać samolotami, mimo że lata całkiem sporo. Po wyjściu z domu kilkukrotnie sprawdza, czy zamknął za sobą drzwi. Prawdopodobnie Jacek nie jest na nic uczulony. Jeżeli chodzi o kibicowanie jakiejś drużynie piłkarskiej, to Jacek kibicuje wtedy, kiedy gra polska reprezentacja. Jacek woli ubierać się wygodniej, niżeli modnie czy elegancko. I na zakończenie Jacek woli psy od kotów, bardziej po prostu rusza go cierpienie zwierząt, niżeli ludzi. To wszystko w tym odcinku i mam nadzieję, że ten odcinek otwierający nową serię podobał wam się. Jeżeli tak, to strzelcie lajka pod tym filmem, wbijcie na kanały Jacka, zostawcie u niego i u mnie subskrypcję. Także w tym odcinku to wszystko. Do usłyszenia.